Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym naszym materiale zajmiemy się Parrot Linuxem cztery siedem. Tak, tak, to nie pomyłka, zdecydowanie nie pomyłka. Mianowicie mm, ostatnio testowałem wersję, przeglądałem testie, test wersję Home Edition. Tym razem zajmiemy się wersją Security Edition. Jest to wersja, która jest przeznaczona do testowania bezpieczeństwa, ogólnie tak zwanego pentestingu, również do hakowania. Można to sobie również sprawdzić oczywiście na własnym, tylko i wyłącznie na własnym komputerze, do testowania zabezpieczeń u siebie. Nie wolno tego, tych programów, które są tutaj zawarte, używać do włamywania się gdziekolwiek. Wiecie o tym, że to grozi karami, pierdlem i całą tą resztą, prawda? No właśnie, więc używamy to tylko oczywiście u siebie. Sprawdziłem, działa. Wyciągnąłem sobie hasło Wi-Fi ze swojego routera, no ale mniejsza z tym. Okej, co to jest? Parrot Linux cztery siedem, to już zapewne wiecie, super bezpieczna dystrybucja. Natomiast wersja Security, tak jak mówiłem, przeznaczona jest do pentestingu, do testowania zabezpieczeń, różnego wszelkiego rodzaju przeprowadzania ataków na dany komputer, oczywiście w firmie, tylko wyłącznie w celach testowych, powtarzam. Są dwie wersje, oczywiście dostępna jest wersja Mate dla mniej wymagająca oraz wersja tutaj K D E, którą sobie zainstalowałem. No to co, jeżeli już wiemy, że to jest oparte oczywiście na Debianie, to możemy przejść sobie do programów, które są tu zainstalowane. Jeżeli chodzi o różnicę mm, przy wersji Home a tą, tutaj jak widać jest praktycznie to samo, niewielka jest różnica. Cała różnica zaczyna się w powolutku wchodzeniu sobie na przykład tutaj. Dużo więcej jest dla programistów, różnego rodzaju obsługa Gita, yy, tworzenie frameworków i tak dalej, i tak dalej. Ja się na tym nie znam, więc nie będę wam mówił, co dokładnie który program robi, bo po prostu tego nie wiem. Wspominam, że coś takiego istnieje. Oczywiście jest sandbox, czyli uruchamianie wszystkich praktycznie dużych programów w tak zwanej piaskownicy, czyli robimy sobie tutaj takie no, piaskownice, nie wiem jak to wam wytłumaczyć, po prostu obszar, gdzie program jest uruchamiany i wszelkie dane nie wychodzą poza ten, że tak powiem, obszar. To tak na prosto sobie sam też tłumaczę, gdyż dokładnie nie jestem programistą, nie wiem. Ale chodzi o to, że żadne niebezpieczeństwo, które załóżmy się pojawi tutaj, czy jest to z konsoli, czy jest to z czegokolwiek innego, czy jest to skrypt, on nie wejdzie do naszego systemu, on zostanie po prostu w środku tego, tej buteleczki, tego takiego czegoś, prawda? Ok, i teraz przechodzimy do najlepszego menu.
O Jezu! <laughs> I tutaj jest to, co tygryski niektóre lubią najbardziej, czyli pen testing. Łamanie zabezpieczeń, sprawdzanie zabezpieczeń, sprawdzanie ruchu sieciowego, praktycznie wszystko. Jest tu kilkaset programów, które tego typu rzeczy, testy, cały czas powtarzam, testy, można sobie przeprowadzić również oczywiście na swoim komputerze. Z tym, że jeżeli przeprowadzamy na własnym komputerze, no to może to się różnie skończyć, to jest inna sprawa. Więc może lepiej zrobić to po prostu osobną maszynę wirtualną i do niej się w cudzysłowie włamywać, a nie robić to na swoim kompie, bo to się po prostu może skończyć tragicznie. To tutaj jest. Wow, jest po prostu tego full, po prostu dla specjalisty to jest, można powiedzieć, raj. Chociaż wiadomo, że raczej taki prawdziwy haker taki program sobie sam napisze, to jest inna sprawa. Ale jakaś podstawa tutaj jest, można od tego zacząć. Jak widać, są serwery W W W, jest Nginx, który można uruchomić i można go bombardować, sprawdzać, testować i tak dalej. Również to samo dotyczy usług S S H i wielu, wielu innych baz danych i tego typu rzeczy. Są programy, właśnie nam się coś wyrąbało. Ok, działa, działa. Wracamy do naszego tutaj systemu. Jeżeli chodzi, tak jak mówiłem, serwery W W W, serwer, yy, przepraszam, nie serwery, tylko bazy danych, S S H i tak dalej. Reporting Tools, wszelkiego rodzaju programy do testowania I D, jak widać, do tworzenia prawdopodobnie logów i tak dalej. Reverse Engineering, czyli dezasemblacja programów. Jest również program do, że tak powiem, rozbierania programów z Androida A P K. Ściągamy A P K i można go sobie po prostu rozbroić, jeżeli ktoś ma pojęcie jak, nie ma problemu. Debuggery, dekompilery, dezasemblacja, jest tu po prostu wszystko. Jeżeli ktoś chce w tym siedzieć i się nauczy, na przykład zacząć uczyć czegoś takiego, dystrybucja jest jak najbardziej dla niego. Tak jak mówię, no jest po prostu programów setki, to, to nie jest kilkadziesiąt, tylko jest kilkaset. Większość z nich y, pracuje sobie oczywiście w konsoli. No to jest podstawa, no bo, no bo to jest prawdopodobnie podstawa, tak? Jak widzicie, można również tutaj grzebać sobie w P D F-ach, rozpracowywać je. Jest tego po prostu full mnóstwo. No naprawdę, ja trochę tam uruchamiałem, ale po prostu nie mam pojęcia, co one nawet robią, gdyż nigdy się nie interesowałem temat, tematami zabezpieczenia Linuxa, tudzież zabezpieczeniami serwerów, innych systemów operacyjnych również. Nie siedziałem w tym nigdy, tak to wygląda. Jest całkiem fajna sprawa, Wireshark pewnie wielu Was zna.
Otóż jest to program do nasłuchiwania tego, co się dzieje w sieci. To jest fajne, jeżeli ktoś ma sieć domową i chce sobie zobaczyć, co się w niej dzieje. Dodajmy sobie na przykład, tak jak jest tutaj, przechwytywanie pakietów. No w tej chwili jest powiedzmy cisza, nie dzieje się jeszcze nic. No to odpalmy sobie naszego Firefoxa i się za chwilę zacznie. Pod warunkiem, że nam ten Firefox się oczywiście uruchomi. Nawet się uruchomił, jest ok. No i proszę bardzo, i tu się zaczyna zabawa. Idą pakieciki, można sobie zobaczyć, jak wygląda prawdziwy ruch sieciowy. Można śledzić dane protokoły, dane adresy I P, można je sobie sprawdzać, do czego idą, jak idą, jakie dane tu są przesyłane. Jak widać, macie praktycznie każdą informację. System nam tutaj się przedstawia, co to jest, to, to po prostu, no pełne, po prostu pełna informacja o ruchu sieciowym. Wejdźmy sobie na przykład na coś, co będzie nam ciągle gadać, na Onet, bo tam lecą non-stop jakieś reklamy i tak dalej, i tak dalej, więc ten ruch na pewno będzie dość duży. Zobaczcie, to tu się natychmiast praktycznie dzieje. Dajmy sobie jeszcze raz tak, tak, bez zapisywania. No i poszło. Jeżeli ktoś ma pojęcie, o co tutaj chodzi, to naprawdę, naprawdę jest wow, można sobie pooglądać. I oczywiście przez przechwytywanie haseł i tak dalej, no wiadomo, to jest czysty ruch sieciowy, więc wszystkie pakiety, jakie idą przez nasz interfejs, ewentualnie jak się wrąbiemy na router, oczywiście własny, to możemy podglądać sobie cały ruch sieciowy na tym routerze. To jest, to jest tak z grubsza mówię, bo tak jak mówię, no widać i słychać zresztą, że nie mam o tym za dużo pojęcia. Więc y, tak to z mojej strony wygląda. Jest możliwość podsłuchiwania również transmisji G S M, y, w sensie ruchu internetowego, czyli tak jak tutaj widać L T E i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że teraz niektórzy fachowcy mnie zjadą niesamowicie, co o czym on w ogóle mówi, on nie wie, o czym mówi. Tak, nie wiem, o czym mówię. Dlatego to wszystko jest dla mnie nowiutkie, tak jak kiedyś siąść na Linuxa i zobaczyć, o Jezu, a gdzie jest C dwukropek, tak? Mniej więcej takie, takie zachowanie jest w tej chwili moje tutaj i musicie mi to po prostu wybaczyć. A jeżeli to jest, chce się zacząć tym interesować, tak jak mówię, to naprawdę odpalić i jeżeli ktoś chce iść w tym kierunku, może się zacząć bez problemu uczyć. To jest jeden program G U I, no tutaj raczej programów G U I się do tego typu rzeczy nie używa, bo są po prostu albo ograniczone, albo funkcjonalne, funkcjonalność tych programów jest ograniczona, a więcej rzeczy na przykład możecie zrobić pod konsolą. Tak jak widać, testowanie zabezpieczeń tutaj sieci.
To samo dotyczy transmisji Bluetooth. To po prostu jest nie do uwierzenia, ile tego wszystkiego tutaj jest. Wiadomo, że jest to produkt podobny do Linuxa Kali. Ja kiedyś Kali tam uruchamiałem, ale, ale no po prostu nie ogarniałem tego zupełnie. Natomiast tutaj widać, że jest to troszeczkę bardziej mm, dla użytkownika takiego powiedzmy w cudzysłowie normalnego, tak? Jak widzicie, ataki lokalne, ataki offline, online, no po prostu wy, wyciąganie haseł. Oczywiście to są słowniki różnego rodzaju, słowniki można sobie pododawać. No jest tego tony, setki i po prostu wszystko, wykorzystywanie znanych dziur. Można własny system przetestować pod jak nasza, nasze bezpieczeństwo nasza, naszego Linuxa wygląda, tak? No po prostu jest możliwości multum, tak jak widać, no, no naprawdę jest w czym wybierać. Dystrybucja jest przefantastyczna, ma bardzo, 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 bardzo dużo możliwości. No i po prostu trzeba sobie na niej, na nią siąść i zacząć grzebać. Jeżeli kogoś wkurza plazma, można sobie zainstalować wersję Mate. Ściągnąć na przykład, tak. A jeżeli ktoś chce, no to prawdopodobnie jak w każdym Linuxie można wywalić to całe środowisko i zainstalować sobie dowolne, czy X F C E, L X Q T, czy i trójkę, czy cokolwiek po prostu chcecie. Bo tu chodzi o, o tą, o samą podstawę. Ja mam problemy tutaj widzę z maszyną wirtualną, ona mi się niestety resetuje co jakiś czas. Zresztą można by zobaczyć, co się dokładnie dzieje, bo sam jestem ciekaw, czemu nam się to tak wykłada. Czemu nam się to tak wykłada? Session closed for user root. Mm, failed to local client. Problemy z maszyną wirtualną, ewidentnie. No ja po prostu mam taki tryb włączony w, to, w tej chwili V M S V G A. Niby to jest dodatkowa akceleracja włączona, ale jednak ona powoduje czasami błędy. No niestety tak to na maszynce wirtualnej yy, wygląda. Z takich fajnych rzeczy, mm, które również to coś jest możliwe oczywiście w wersji zwykłej, w wersji domowej tego Parrota, że tak powiem. To jest taki myk. Tutaj mamy na przykład V-Boxa zainstalowanego, dodatki, tak? Włączone, jest wszystko fajnie. Kliknijmy sobie na niego i teraz mm, zauważyłem dość ciekawą rzecz, mianowicie jeżeli chcę sobie na przykład uruchomić tutaj dodatki gościa, jeszcze raz, to mi damy sobie uruchom w konsoli i na dzień dobry mamy taką informację.
To znaczy, już Wam pokazuję, żebyście zobaczyli sobie dokładnie, nie można znaleźć V box run. Uruchamia nie, nie ma takiej możliwości. To jest kolejne zabezpieczenie, jakie znalazłem w Parrocie ogólnie. To znaczy, mm, przechodząc sobie w ten sposób, chcąc uruchomić ten program, nie możemy tego zrobić. Po prostu się nie da. Jest zabezpieczenie, uruchamia się apparmor i po prostu nie pozwala na przykład skryptowi na autouruchomienie się, ewentualnie coś w tym rodzaju. Musimy przejść sobie przez normalny terminal i dopiero teraz przejść do tego na przykład tego katalogu. To będzie C D przez media, bodajże tu jest zamontowane w C D ROM zero, jak dobrze pamiętam, chyba tak. Dokładnie. I dopiero w tej teraz, jak to sobie uruchomimy, również tutaj oczywiście w tej konsoli drugiej, że tak powiem, w tej naszej, tutaj nie działa sudo. Nie ma po prostu uprawnień, przynajmniej nie powinno działać sudo, nie wiem, apt. Teoretycznie nie powinno mi to działać, a nawet o dziwo zaczęło działać. Mianowicie w... zrobiło się coś takiego, przynajmniej w Parrocie Home, że nie było tutaj sudo. Po prostu nie mogłem sudo uruchomić w taki sposób, gdyż nam jakiś profil się uruchomił. Widocznie w wersji tutaj security tego nie ma. No jest to wersja dla osób, które są na pewno zaznajomione z Linuxem i tak dalej, i tak dalej, wiedzą co robią. I, i naprawdę no, no, tego typu zabezpieczeń, które są w wersji Home, tutaj nie ma. Natomiast tak jak mówię, podpalamy sobie tutaj i no to bez problemu można sobie w ten sposób zrobić, że tak powiem. Yy, oczywiście standardowo, tak jak mówiłem, K D E Plasma, ona się niczym nie różni z tym w wersji Home, tylko tak jak widać tych programów tutaj przeznaczonych właśnie do testów penetracyjnych. Ym, ogólnie również ta dystrybucja jest zalecana do kryminalistyki internetowej, czyli do pracy w policji i tak dalej, właśnie ze względu na takie możliwości typu włamania do telefonów przestępców, yy, hakowanie ich no, yy, komputerów, notebooków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bez problemu, dzięki tego typu programom, które są tutaj, można coś takiego przeprowadzić. Po to to właśnie między innymi jest. Wiadomo, że programy, które są tutaj zawarte, są dostępne publicznie na internecie, więc programy, które załóżmy są naprawdę używane w tego typu służbach, tak, bezpieczeństwa i tak dalej, jakieś F B I i tak dalej, oni mają własne oprogramowanie, to jest raz, które nie jest dostępne dla normalnego człowieka. Natomiast pewnie to, co macie tutaj, to, co można sobie załóżmy uruchomić, to sporo rzeczy być może oni też również używają, tylko w innych konfiguracjach i tak dalej, i na pewno, na pewno jest to jakoś zrobione w inny, inny sposób, że tak powiem. Znowu się zamotałem troszeczkę. Tak jak widać, jeżeli chcecie sobie przetestować na przykład własny komputer, jeżeli chodzi o, o zabezpieczenie, prawda, no to maszynka wirtualna i jedziemy. Czyli postawimy sobie Parrota na maszynie wirtualnej i testujemy nasz główny komputer. Tylko tak jak mówiłem, uważajcie, co robicie, można to wszystko bez problemu sobie po prostu za przeproszeniem rozpieprzyć i będzie wielki płacz. Oczywiście, jeżeli chodzi o anonima-, anonimizację, <laughs> znowu mam to samo w systemie, jak najbardziej Zulu Mounty, Zulu Krypty i tak dalej, wszystko jest. Oczywiście narzędzia typu Tor i tak dalej, różnego rodzaju V P N, wszystko oczywiście tutaj jest. Można to sobie również uruchomić, skompi-, ewentualnie skompilować. Po prostu no, system przeznaczony do, tak jak mówię, do testowania zabezpieczeń różnego rodzaju, więc możliwości jest sporo. Oczywiście pakiety, jako że bazuje to oczywiście na Debianie, bez najmniejszego problemu można sobie doinstalować dodatkowe programy, jak to jest C i tak dalej, i tak dalej. Mm. Mimo że pobierałem dosłownie, nie wiem, dwa albo trzy dni temu I S O tego, tego systemu, no przyszło tutaj około siedemset megabajtów na dzień dobry aktualizacji. Po aktualizacji wszystko elegancko działa, nie ma najmniejszego problemu, nic nam się nie zepsuło na starcie, że tak powiem, więc, więc to bez problemu sobie śmiga. Jak ktoś chce, może sobie poinstalować innego rodzaju programy. Natomiast jeżeli chodzi o codzienne używanie na desktopie, w sumie chyba dlaczego nie, z tym, że trzeba się liczyć z tym, że jest tu naprawdę bardzo wiele zabezpieczeń włączonych standardowo i zabezpieczenia w jądrze i profile aplikacji, które są uruchamiane, więc to wszystko może troszeczkę wolniej działać, to jest raz, a dwa, niektóre programy mogą robić błędy, ponieważ ze względu na ograniczenia, które tutaj zastosowany AppArmor stosuje, czyli tak zwane właśnie profile aplikacje, aplikacji. Te aplikacje są uruchamiane w specjalnych trybach, one są zawsze skanowane pod względem bezpieczeństwa i pod względem zachowania. Dlatego mogą tu się różne dziwne rzeczy czasami dziać, a no, no nie muszą, tak? Ponieważ system ma być przeznaczony do, do normalnego, że tak powiem, używania. Zdecydowanie użytkownik zaawansowany, żeby wiedział już, co robi. No i tyle można powiedzieć de facto o tym systemie. Reszta jest dokładnie taka sama jak w wersji Home. Zachowuje się to bardzo podobnie.
Dźwięk, wszystko oczywiście jak najbardziej jest. No co mnie niestety dalej zdziwiło, to włączone Bluetooth na dzień dobry, więc to myślę, nie wiem, czy to jest jakaś, jakaś pomyłka, czy to ma być standardowo. W każdym razie myślałem, że w takiej dystrybucji Bluetooth będzie wyłączone po to, żeby swojego komputera nie ujawniać na, na zewnątrz, że tak powiem, tak? Natomiast tutaj Bluetooth standardowo jest włączone. Być może, nie wiem dlaczego, no. Wygląda to tak, jak wygląda. Tak jak mówiłem, że jeżeli chodzi o sterowniki do kart graficznych, oczywiście Nvidia również tutaj są najnowsze, chyba zainstalowane czterysta trzydzieści albo czterysta czterdzieści. Jak najbardziej kart, tego typu grafiki powinny sobie startować na dzień dobry. Nie wiem, jak się zachowują hybrydy. To niestety nie mam, nie mam pojęcia. Tu jest o zero czterdzieści siedem. To jest ciekawa rzecz do sprawdzenia, mianowicie zajętość pamięci. Tu jest pięćset siedemdziesiąt, tu jest zero czterdzieści dziewięć, a zobaczymy naszego topa, jak wygląda. A w topie jest w użyciu pięćset siedemdziesiąt mega teoretycznie. No to jest właśnie ta rozbieżność, że ostatnio mi kolega tłumaczył, że najlepiej sprawdzać w topie, htopie, a nie w graficznym monitorze systemu, bo tam różne dziwne rzeczy wychodzą i różne wartości są podawane. To zresztą tutaj widać. No nic, kochani, jeżeli chcielibyście się pobawić w hakierstwo, tudzież w pentesting, w zabezpieczenia i tak dalej, i tak dalej, albo oczywiście podsłuchiwać, podsłuchiwać sobie swoją, powtarzam, swoją sieć, ponieważ innych oczywiście nie wolno, tak? To macie tą dystrybucję, możecie ją sobie zainstalować, oczywiście jest wszystko tutaj dostępne, że tak powiem, na zasadzie open source, czyli jest to oprogramowanie otwarte, darmowe, do rozpowszechniania i tak dalej, i tak dalej. Więc możecie sobie się tutaj nieźle naprawdę pobawić i popatrzeć, jak to wszystko, załóżmy nasz fajny pingwinek, działa bardzo od środka, tak? Uruchomić sobie jakiś serwer W W W, posprawdzać, zrobić jakąś stronkę na przykład, postawić, nie wiem, Joomla, P H P albo coś w tym rodzaju, a następnie próbować się na to włamać. Sprawdzić sobie po prostu, tak? Tu mamy brute force oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Wybieramy jak baza danych, jaka to ma być, adres, port, no i jazda, tak? I jedziemy z atakiem. No po prostu fantastyczna dystrybucja i naprawdę myślę, że wielu, wielu osobom coś takiego pomoże i się oczywiście spodoba. Można sobie tu doinstalować dowolne rzeczy jak najbardziej. Jak ktoś chce używać tego jako normalny desktop, Plus takie programy tutaj, pak, zbiór takich tego typu programów. Jak najbardziej tak. Dlaczego? No bo dobry, stabilny Debian, tak? Bez najmniejszego problemu. Tak jak widać, można się tutaj nieźle pobawić. Ok, to na teraz wszystko. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, do dodawania lajków albo nie lajków, pisania komentarzy. Być może ktoś się tym już zajmuje, powiedzmy, bardziej zawodowo i, i może coś na ten temat napisać. Ja postaram się zrobić mm, za jakiś czas, nie obiecuję kiedy, test Kali Linuxa, czyli również kolejnej dystrybucji penetracyjnej, jak to tam wygląda. No i co? I to chyba tyle. I to chyba tyle, moi dobrzy, kochani ludzie. Oczywiście link do pobrania tej, tej dystrybucji będzie jak najbardziej pod filmem. Zapraszam do po prostu miłej zabawy. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam świat Linuxa. Pa, pa. Cześć.